Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony P C D Gamer, a w dzisiejszym odcinku razem z no, Tymeksonkiem e, będziemy e, sobie e, easter eggi obczajać, e, taka nowa miniseryjka właśnie z takim tutaj człowiekiem.
Dzień dobry. No.
Będziemy sobie obczajać różne tajemnice, easter eggi, ciekawostki, różne tam takie e, artefakty. E, Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Artefakt.
Także co, jesteśmy na dole w samochodzie i będziemy sobie jechać do pierwszego easter egga.
Na dole.
Także macie szybki timelapsik, a ja sobie tam już jadę. Dobra, e, także jesteśmy sobie w pierwszym w sumie miejscu.
To nie ma hitboxów.
Pierwszym easter eggiem e, jest sobie tutaj ta antena, e, na której sobie tutaj piszę, no, orzeł częściej rozłącza niż łączy, orzeł no to jeden z deweloperów e, C D. E, No, to tutaj macie pierwszego easter egga w Rusko dwa, to jest, tak. A kolejny w sumie od razu jest drugi dosłownie na podwórku obok, Rusko trzy.
Od razu tu jest drugi.
Macie sobie Andrzeja Dudę. Tutaj sobie siedzi, można sobie posiedzieć z nim tutaj. Wbijam. No i tutaj sobie można posiedzieć z tekturowym panem Andrzejem, z Manface'em. No, także fajnie. Sprawy.
W ogóle widzieliście, chodźcie za mną, to, to drzewo nie ma liści, ucięło je.
No, yy, jedziemy do kolejnego miejsca, które w sumie jest zaraz, więc się nawet już nie opłaca robić timelapsu. Jest to dokładnie na wyjeździe z Ruska. Skręcacie sobie tutaj w prawo.
No cholero.
No i macie tutaj
Cholero, czy to Freddy Fazbear? Ur, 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 ur. A, wa, a to są kamienie z trawy w ogóle.
no, a tu jeszcze te kamienie z trawy, no. Macie Freddy'ego Fazberga, przy którym mega laguje.
Jak? No bo to jest drzew pierdyliard.
No. No, no, to macie tutaj takiego Freddy'ego Fazbera. Urururur.
W ogóle ładnie tu dawno tu nie byłem.
Dobra. Eee,
Ja chcę Malechow.
także co, jedziemy do kolejnego miejsca, a tutaj już zrobimy sobie mały timelapsik. Dobra, e, jesteśmy sobie przy Dartfishu, tutaj sobie zaparkujemy. E, No i tam oprócz tego wiadomo, tam Pogoń Szczecin, no to zawsze widać, tam tutaj mechanicy z ulicy, tam kale-, kalendarz Anastazji, zakładnicy tam spam. Tutaj w ogóle macie sobie, jak macie jobs, to tutaj w prawym y, dolnym rogu na tej tablicy macie Taylor Swift.
Co?
Tutaj macie Taylor Swifta, tutaj sobie.
Gdzie? Faktycznie!
No, ale taką główną, no to tutaj macie sobie y, Norbiego.
W kiblu siedzi.
Tak, też jeden z...
W kiblu siedzi.
Je, nie, to znaczy...
A, no, z z drugiej strony jest kibel.
To jest bez sensu. Jak wejście dla personelu, a z drugiej strony jest kibel, ale jakby to się łączy w jeden, nie ma sensu. No.
Co, kibel miał jeden metr na jeden metr te pokoje.
No. No to tutaj macie sobie Norbiego. Mm, także co? Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. E, wrócimy sobie do kolejnych easter eggów w następnych odcinkach. Ym, ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć i czołem.
Hej.
Jedzie baba na rowerze, jedzie w poprzek drogi. Na myśl jej nie przyjdzie, że coś złego robi. Robi, pobi, pobi, robi, pobi, pobi. Na myśl jej nie przyjdzie, że coś złego robi. Piszczą hamulce, auta stają dęba. Babie.